Fundacje. Ile zarabia się na pomaganiu? W ostatnich latach wzrosła liczba fundacji, która ma na celu zbiórkę pieniędzy i pomaganie innym ludziom czy też zwierzętom. W Polsce w 2023 roku było ich już niemal 160 tysięcy stowarzyszeń i fundacji. W ciągu ostatnich kilkunastu lat liczba ta się podwoiła. Przyjrzyjmy się zatem, dlaczego tak szybko wzrasta liczba fundacji w ostatnich latach i czy to się oplaca. Czym się głównie zajmują? Duża część takich fundacji, o dziwo, zajmuje się działalnością kultury i wydarzeń, takich jak organizowanie koncertów czy wydarzeń w teatrach albo działalność związana z klubami sportowymi. Kilka procent fundacji za to zajmuje się prowadzeniem działalności, która ma na celu pomaganie innym. Skupiając się tylko na fundacjach, które mają na celu pomaganie, jaki procent wpłat idzie do potrzebujących? Fundacje takie na koniec roku pokazują swoje przychody i zyski z działalności. Na stronie rankingopp.pl, link w opisie, przeanalizowano wiele fundacji i wskazano, ile procent przychodów idzie na wynagrodzenia członków i szacowane średnie wynagrodzenie fundacji. Proszę spojrzeć, jak w niektórych fundacjach, które mają pomagać, średnie wynagrodzenie na członka wynosi do 20-30 tysięcy złotych miesięcznie. Robi to wrażenie. Wiadomo, niektóre fundacje zajmują się zatrudnianiem ludzi w celu pomocy potrzebującym i dlatego też całość przychodów idzie na zatrudnienie. W raporcie o fundacjach z 2019 roku już wtedy w niektórych fundacjach zarobki miesięczne zarządu sięgały do 30, a nawet 50 tysięcy złotych miesięcznie. Od 2019 roku wynagrodzenia te mogły się nawet podwoić w związku z inflacją i sytuacją gospodarczą. Stosunek wynagrodzeń do przychodów uzyskanych może sięgać czasami nawet i po 30-40%, a średnie roczne wynagrodzenia u rekordzistów sięgały nawet po prawie 400 tysięcy złotych. Radio Wrocław za to podało, gdzie na przykład w Fundacji na ratunek dzieciom z chorobą nowotworową przeciętne wynagrodzenie miesięczne może wynosić 28 tysięcy złotych, a w takiej fundacji Kawałek Nieba na przykład nikt nie otrzymuje wynagrodzenia według artykułu. Przed wpłaceniem pieniędzy na fundację warto zatem sprawdzić, ile pieniędzy idzie na wynagrodzenia, a ile na faktyczną pomoc. Jak ktoś dorabia się na udawaniu pomocy chorym dzieciom, to jest to bardzo niski poziom moralny. Innym celem prowadzenia takich fundacji są korzyści podatkowe, gdzie to celebryci omijają dzięki temu dużą część opodatkowania. W sprawozdaniu Fundacji Olimpiady Specjalne zamieszczonym na ich stronie z 2022 roku, na stronie 18 sprawozdania wskazano, że wysokość przeciętnego wynagrodzenia miesięcznego członków zarządu opiewała na 850 tysięcy złotych. Pogratulować wysokiego wynagrodzenia. A w 2023 roku w sprawozdaniu wskazano średnie wynagrodzenie miesięczne w wysokości 44 tysięcy złotych miesięcznie, więc nadal jest to miła suma. Jedna z największych platform do zbiórek Siepomaga Pobiera prowizję w wysokości 6% od wpłat. Tego typu platformy muszą pobierać jakąś kwotę od zbiórek, aby utrzymywać całą infrastrukturę informatyczną czy mieć pieniądze na pensje pracowników. Wnioski są z tego takie, by najpierw sprawdzić, ile faktycznie pieniędzy idzie z naszej wpłaty do osoby potrzebującej. Są fundacje, gdzie członkowie zarządu pobierają kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie i dorabiają się na tym, że część wpłat przekażą na potrzebujących. Dziękuję za uwagę.